Które stwierdzenie nie jest prawdziwe? Mamy cztery przykłady. No i należy sprawdzić, w którym zapisie jest błąd, w którym zapisie jest nieprawda, albo powiemy inaczej fałsz. Więc tak, sprawdźmy pierwszy przykład. Mamy 31 setnych równa się 310 tysięcznych. Czy to jest prawda? Więc tak, sprawdzajmy sobie. W liczbie po lewej stronie mamy 0 całych, a po prawej stronie też 0 całych, czyli są to równe liczby. Dalej. Po lewej stronie na pierwszym miejscu po przecinku mamy trójkę i po prawej też trójkę. Takie same. Na drugim miejscu po przecinku jest jedynka i tu jest jedynka, to samo. Na trzecim miejscu po przecinku, jeżeli nic nie ma, to domyślnie wiemy, że tam jest 0. I tu w tej liczbie po prawej stronie również jest 0. Czyli co? Możemy powiedzieć, że to zdanie jest prawdziwe, jest to prawda. Że 31 setnych to jest to samo, co 310 tysięcznych. Przejdźmy do następnego przykładu. 4 całe i 25 setnych razy 10, czy to jest 4 całe i 250 tysięcznych? Przypomnijmy sobie, jak się mnoży przez 10. Jeżeli mnożymy przez 10 i jedna z tych liczb ma przecinek, to ten przecinek będzie przesunięty w prawą stronę o tyle miejsc, ile zer ma ta dziesiątka. Dziesiątka ma jedno zero, więc przecinek pójdzie o jedną cyfrę do tyłu. Czyli możemy powiedzieć, że 4,25 razy 10 to jest to samo, co 42,5. Tak? No i porównajmy sobie te liczby. Czy to nam wyszło to samo? Nawet gdy dopiszemy 0 tutaj, tak, żeby cyfr było tyle samo. Nie, to nie jest to samo. Czyli w przykładzie B na pewno jest błąd. Jest to zdanie nieprawdziwe, fałszywe. Idźmy dalej. Mamy takie stwierdzenie. 7,4 dodać 3 dziesiąte jest to mniejsze niż 7,3 dodać 4 dziesiąte. Aby to sprawdzić, to ja wykonam dodawanie. Rozpocznę od dodawania po lewej stronie. 7,4 dodać 3 dziesiąte. Proszę zwrócić uwagę na to, że przecinek przy dodawaniu musi być zawsze w tej samej kolumnie. Przecinek pod przecinkiem.
No i co teraz? Oczywiście, jeżeli jedna z liczb ma mniej cyfr po przecinku, to dopisujemy 0. No i zaczynamy od końca do dołu. 4 plus 0 to jest 4, 0 plus 3 to jest 3, przecinek w tej samej kolumnie jest przepisany, siódemkę przepisuję i mam 7,34 setne. Teraz przejdźmy do dodawania po prawej stronie. 7,3 setne dodać 4 dziesiąte. No i ponownie jedna z tych liczb ma mniej cyfr po przecinku, więc w puste miejsce dopiszę 0. No i teraz 3 plus 0 to jest 3, 4 plus 0 to jest 4, przecinek w tej samej kolumnie przepisuję i siódemka. 7 plus 0 to 7. No i jedna liczba to jest 7,34 setne, druga 7,43 setne. No i popatrzmy na znak, czy to jest prawda? Czy liczba po prawej stronie jest większa od tej po lewej? Prawda, bo 43 jest większe od 34. Więc powiemy, że to stwierdzenie jest prawdziwe. No i ostatni przykład. Mamy porównać, która z tych liczb jest większa, czy ta liczba po lewej stronie jest większa od tej po prawej stronie. Więc zacznijmy sprawdzać. 0 całych, 0 całych. Równe. Dalej 3 dziesiąte, 3 dziesiąte, równe. Ale tutaj mam 3 setne, a tutaj tylko 0 setnych. I już na tej podstawie możemy powiedzieć, że liczba po lewej stronie jest większa na pewno od tej liczby po prawej stronie. Tak? Bo na drugim miejscu po przecinku w jednej liczbie jest trójka, a w drugiej tylko 0. Pozostałe cyfry w ogóle nas nie interesują już. No i powiemy, że to stwierdzenie jest prawdziwe. Więc które stwierdzenie nie jest prawdziwe? Stwierdzenie B. I to jest nasza odpowiedź. Dziękuję.